Jest z nami Damian z iFirma. Cześć, Damian.
Cześć.
Powiedz nam, dlaczego tu jesteście i czym wasza firma się zajmuje?
Zajmujemy się księgowością internetową. Mamy również biuro rachunkowe, czyli cały zestaw księgowych, które odpowiadają za to, żeby pomagać klientom w rozliczaniu faktur i nie tylko, za całą księgowość. Natomiast my jesteśmy po to, żeby pokazać również nasze narzędzia e-commerce'owe.
Powiedz mi jeszcze, jaką wartość niesie wasza firma dla tutejszych klientów?
No to przede wszystkim od pewnego czasu budujemy bardzo dużo integracji, zarówno sklepów, jak i marketplace'ów. Teraz dochodzą również kurierzy, czyli tworzymy taką alternatywę na rynku, żeby zautomatyzować obsługę zamówień.
Czyli tutaj wiemy, że jesteśmy na konferencji Olimp Marketplace, czyli chodzi o zagraniczne marketplace'y. To jak tutaj, dla kogo są wasze usługi, jeśli chodzi o ten segment zagranicznych marketplace?
Jasne, no to mamy integrację z eMAG-iem, mamy z Early, z Etsy. Większość, którą tak naprawdę były dzisiejsze konferencje poświęcone, również no po prostu obsługujemy. Ta lista rośnie, więc nie ma tutaj wszystkich graczy. Między innymi jeszcze dopieszczamy do końca roku integrację z Amazonem, natomiast większość popularnych integracji marketplace'owych znajdziemy.
To tak krótko jeszcze zapytam o twoje wrażenia z konferencji. Jak ci się podobała cała konferencja?
Bardzo mi się podobała, merytoryczna, naprawdę fajne też są różnego rodzaju triki, które można wykorzystać w poszczególnych marketplace'ach, gdzie też oczywiście my podobną wiedzę staramy się edukować naszych klientów po to, żeby oczywiście sprzedawali jak najwięcej.
Dobrze. No to jeszcze jedno ostatnie pytanie. Czy będziecie na afterparty?
Będziemy.
Super, to się zobaczymy. To była iFirma, czyli księgowość dla przedsiębiorców, jak również integracja dla platform Marketplace. Dziękujemy.
Dzięki.